and backwards into this mess kid who the hell was that jester back there atabai an assassin and my mentor so you're all part of some daffy religion we're assassins and we follow a creed aye but it does not command us to act or submit only to be wise oh do tell i'd love to hear it nothing is true everything is permitted the world only <truelly> <laughs> Witajcie, nazywają mnie. i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Assassin's Creed 4 Black Flag. I like, I all, words, do not. Don't get with me, kid. I, I followed you as a friend and you tricked me. I saved your skin, rich, ear, man. These men wanted you dead for what you did in Havana. I talked them out of it. Well, cheers for that. I... Ah! No, proszę, czyli chcieli nas asesyni zgładzić za to, że co narobiliśmy no, w czyli że zabijaliśmy tych asasynów. I should no dobrze, musimy więc znaleźć wejść i inną drogę do Kida, bo on właśnie poszedł i tam się przejście zawaliło. No i po tym właśnie zarośli pójdziemy. Ej. Oh, you lot them templars have been chasing them until you came along and mucked things up it was us chasing them we had them running scared but they have the upper hand now oh. Oh. the door's mechanism seems to be broke let's find another way around Dobrze, musimy więc skoczyć do tej dziury. Dobrze więc musimy sobie popłynąć, całkiem ładnie to te podwodne krajobraz jest, nie powiem wizualnie przepięknie Be a great treasure beyond. Treasure, right? Whatever's waiting at the end of this path had better be worth my time. That'll depend on you. How's that? What I'm taking you to see may spin your head right round. I only hope you could take the shock of it. I can handle myself. That's it then. The grand prize your mentor asked me to see. Looks nothing like the man they called the sage, I'm sorry to say. Keep your trousers tied up. One more riddle to solve. These statues are like the ones we've seen before. Pictures carved. Pictures carved, pictures carved on the floor as well. Not of the same sort. There's a correspondence. Więc dobrze, musimy tą zagadkę ogólnie tutaj rozwiązać. I to polega na tym, żeby czerwone klocki były na czerwonym, a niebieskie na niebieskim, a zielone na zielonym. Więc dobrze. Musimy to przekręcić. Right, there's your correspondence. Match a predator with its prey. Why are these stones the Last Jesus, that's him, the sage. But this thing must be hundreds of years old. Older still. You're certain it's him? I. It's the eyes that mark him. Did the Templars say why they wanted this sage? They drew some of his blood into this small glass cube. Like this one? Aye. They meant to ask him about the observatory too, but he escaped. Huh. We're finished here. Quiet. The statue in the temple. Was that the man you saw in Havana? Spitting lightness, eye. It seems another sage has been found. The race for the observatory begins anew. Is that why we're whispering? This is your doing, Captain Kenway. The maps you sold to the Templars have led them straight to us. And now the agents of two empires know exactly where we operate. Leave this to me, Mentor.

ich uwolnić właśnie mamy nowe mamy nowe urządzenie czy taką dmuchawkę, która możemy po prostu rurkę ze strzałkami ok no i dobrze będziemy właśnie mogli tak naszych przyjaciół uwalniać w cichy sposób no więc dobrze mamy tutaj jakiegoś strzecy, którego by się mogło najlepiej cicho

on atakuje wszystkich. Gość ten, który tą strzałką zostanie trafiony. Całkiem przydatne. Opcjonalne y, misje to są y, zadania, żeby strzałek używać, ok. Na razie ja tu nie widzę swojej załogi. Ja tu widzę tylko asesynów, no ale cóż, to chyba chodzi, żeby asesynów y, uwalniać. I ci ja co asasyni pomogą naszej załodze albo coś, nie wiem Okej, to powinno uspokoić go i uspać. O. No dobrze, jeden co opcjonalny jest wykonany, o, skrzydeczka świetnie Dobrze. Jeszcze dwóch trzeba za pomocą strzałek usypiających i będziemy mieć kolejne zdanie opcjonalne. No, skrzyneczka. Ciemka. A już nasi asesyjni tam się nimi powoli zajmują ich. No i dobrze. I wszystkie cele opcjonalne wykonaliśmy, moi drodzy. Jak to mamy w zwyczaju robić.

Przeżyję, przeżyję, nie bójcie się o to Dobrze, jeszcze czterech ludzi nam pozostało uwolnić. Chyba jedną grupkę Chociaż nie wiem, czy jedna grupka by czterech ludzi yy, przyjęła, miała w sobie, chociaż kto wie Zależy na jaką grupkę się natkniemy No dobrze, tutaj nas strzelcy będą teraz nękać Ale już na to nic nie poradzimy Właśnie, może udaj udajmy się na wieżę? Tam są ci chyba... asesyni? Więźniowie? I w dodatku zabijemy tego strzelca. To też będzie przysługa dla świata. Przysługa dla świata, no dobra. Ojojojoj, oj, oj, oj. dobra! Uj, chyba jeden go zabił. A to jest nasza załoga. Świetnie. Czy jednak ratujemy tutaj naszą załogę dobrze? Bo już myślałem, że tylko asesynów. Śpi. No dobrze, tam jest całkiem spora grupka, co? Już użyjemy strzałki. Jeszcze jednej. Dobrze. No tego przy okazji, dobrze. W efekcie mamy tylko... W ogóle nie mamy strzałek, ale... Za to uratujemy tych trzech. No i to już będą wszyscy. Tam, tem. kodzie. He's a Dutch slaver called Lorenz Prince. Living now like a king in Jamaica. Bastard's been a target for years. Bloody hell, we nearly had him. By God, you Bravos are a cheery bunch, eh? All frowns and furrowed brows. Captain Kenway, you have remarkable skills. Oh, thanks, mate. It comes natural. But you're churlish and arrogant. Prancing around in a uniform that you have not earned. Everything is permitted. Isn't that your motto? I absolve you of your errors in Havana and elsewhere, but you are not welcome here. Sorry, mate. Wish it were otherwise. Cheery bunch of mates you've got. You deserve scorn, Edward prancing about like one of us bringing shame to our cause and what is that your cause to be blunt we kill people templars and their associates folks who'd like to control all the empires on earth claiming it's in the name of peace and order sounds like the Cassis dying words you see it's about power really about lording over people robbing us of liberty that another message from one of your friends. Hi. I'll show you.